Super.
Ojoj, robi się nieciekawie.
Będą mieli super tajne zadania. Jakie?
Rico, zaczynaj!
Pingwiny z Madagaskaru. Od poniedziałku do piątku o 17:45 i w sobotę od 15:10 na Pulsie 2.
Pojedziecie z nami, prawda?
W tygodniu o 7:35 w Puls Kids. Kto nie lubi dinozaurów?
Ciekawie jest poznawać nowe gatunki, prawda?
Tak. Wyrusz z nimi w pouczającą podróż.
Koła w ruch!
Wsiadaj do Dino Pociągu. Nowość! Od poniedziałku do piątku o 7:35 w Puls Kids na Pulsie 2. W tygodniu o 8:40 w Puls Kids.
Hej, dzieciaki!
Z nim każdy dzień to wspaniała przygoda.
Na to liczymy, bo jesteśmy bardzo dobrzy w liczeniu.
Witaj w klubie!
Ale super!
Klubie przyjaciół Myszki Miki.
Zapraszam!
Nowość! Od poniedziałku do piątku o 8:40 w Puls Kids na Pulsie 2.
Tajemnicza Zarina kradnie magiczny pył.
Potrzebujemy go do życia.
Musimy ją znaleźć.
Ale dla Dzwoneczka i jej dzielnych przyjaciółek
Piraci. Może to są mini piraci.
nie ma rzeczy niemożliwych.
Zamieniła nasze talenty.
Weź udział we wspaniałej przygodzie. Animacja Disneya. Dzwoneczek i tajemnica piratów. Sobota, 18:30 na Pulsie 2.
Im więcej w rodzinie, tym niższe rachunki. Oferta rodzinna już od 25 zł miesięcznie za osobę. Możesz też wybrać ofertę ze smartfonem Samsung Galaxy A41.
Czy wiesz, co robimy, abyś była pewna, że twoje dziecko dostaje najwyższej jakości produkty bio?